Zmieniłeś w wino, ślepi przy tobie znów widzą, któż jest jak ty. Tylko ty. Blaskiem rozświetlasz ciemności, człowiek powstaje z marności, któż jest jak ty? Tylko ty. Nasz Bóg jest wielki.
Gdy Boże Narodzenie się zbliżało, niebo i piekło zawrzało. I dwie narady się odbyły, anielska i diabelska, w jednej chwili. Aniołowie głowy swe łamali, jak przygotować ludzi na przyjście Pana, jak sprawić, by ludzie nie grzeszyli, co robić, by dla siebie dobrzy byli, by się nie smucili, by życie przez zło nie stracili. Diabły na ten czas co innego obmyślały, z nieszczęścia ludzi się śmiały i plan diabelski gotowały, jak przeszkodzić w narodzeniu Pana, jak sprawić, by serca ludzi zgłupiały, pychą się napełniały, wierzyć i kochać przestały.
I oto wolność i moja przestrzeń, czyste powietrze, by naprawdę pięknie żyć i wcale święte nie znaczy nudne.
Mój, twój, jego. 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 Mój, twój, jego.
A jego to czyje, bo jak niczyje, to może być moje.
Twoja, tylko jego, czyli Archanioła, bo od tygodnia zmartwiony. Żadne sposoby nie pomagają i go nie rozweselają.
Archanioł smutny w niebie? Być nie może.
A jednak może, może, bo widzi łzy Boże.
Nasz tatuś płacze?
Archaniołku kochany, coś ty taki zatroskany, u ciebie dobrze jak u mamy. Pogłaskam ci czuprynkę, albo jak chcesz, to przyniosę ci czerwoną pelerynkę.
Archanioł naprawdę nie w humorze. Może Coca-Cola mu pomoże. Co cię martwi? Powiedz prędko. A może połaskotam cię tak, jak lubisz, wędką, a może piłkę ci dam.
Cukierków ci nie dam, bo mało mam.
Nic no, te zabiegi wcale nie pomagają. Archanioły wielkie zmartwienia chyba mają. A może to sprawiła wczorajsza cytrynka, że u archanioła smutna minka?
Oj, aniołki, dziękuję za wasze starania i nie kwasi lica cytrynka, ale ta ludzka rodzinka. Jak widzę ich w takim obłąkaniu, to mój płacz jest bliski łkaniu. Ludzi jak tata Bóg kocham i szczerze miłuję, ale ta miłość wiele łez mnie kosztuje.
Archanioł nie lamentuje, już za nią usiądzie i cukierków skosztuje.
Jak tu łakot się przejmować, skoro ludzi trzeba od zguby ratować? Znowu dzieci płaczą, koty popiskują, a to wszystko dlatego, że ludzie się nie miłują, grzeszą, życie marnują, Boga Ojca, tatusia wcale nie szanują, buzie uśmiechu zapomniały, w złość się poubierały. Życzliwie nie rozmawiają, wszędzie jakieś nowe kierunki uprawiają. O podlizywajzm, obgadywajzm, papugizm, nabieryzmy, krętacyzmy, nadutka wystrachizm, nieszczeryzm, co ślina do gęby przyniesizm. Szkoda mówić, co jeszcze uprawiają. O ból głowy ojca, tatusia i całe niebo przyprawiają.
A może kłębek wełny im damy, albo złapiemy na lasso, do nieba poprzyciągamy. Pana Boga, tatusia to uraduje, bo ludzi, których kocha, w niebie ulokuje.
Na nic to wiem coś o tym. Nitki złe pozrywają, nie rozumieją, że niebo dostają.
To co robić, co robić, by Zbawiciela witali, by Go kochali, co robić, by nie grzeszyli, by mili byli, by brzydkich słów nie mówili.
Serce mnie boli jak pana, gdy widzę ich poczynania, ale dyrektywa wyraźna od tatusia, pana. Na przyjście Bożego Syna niech w miłość się przyozdobi ludzka rodzina.
Miłość? Czy to nie za wiele na ludzkie ramiona? Przecież ludzie czasem takie głupie. O, przepraszam za słowo, archaniele, ale ludziom trzeba wiele, żeby coś zrozumieli. A cóż dopiero miłość pojęli.
Ale dzieci to chyba nie są niemądre takie, bo przecież jeszcze czyste serca mają, na miłości lepiej niż dorośli się znają.
No masz rację, dzieci mądrzejsze trochę w miłości, ale przykład z góry ściągają i dobroci też się czasem wyzbywają.
Ale ludzi ratować trzeba, bo Jezus będzie zatroskany, a jego łez nie wytrzymamy.
Trzeba, bo Bóg to miły gość, choć czasem da w kość.
A ja go kocham, nawet za obolałe kości, bo to wszystko z miłości.
No tak, my to wiemy, ale jak ludziom to powiemy? Bo one same tego nie dostrzegają, bo przez słabości głowy zmącone mają.
A mnie martwi to, że Jezusek nie będzie miał mieszkania. W stajence ubogiej go chyba położę.
O mój Boże!
A mnie Jezuska szkoda, bo na ziemi taka niewygoda. Ja mu odnowię swoje posłanie, by nie zamarzło to kochanie. I dorzucę też kwiatków i sianka. Niech sobie powącha dziecina kochana.
A czemu on się narodzi? Czemu ta godzina, że Bóg daje ludziom swojego kochanego syna? I czemu w stajence, a nie na królewskim dworze?
Bo ludzi Bóg tak kocha, że miłością do nich zaślepiony, nie chce, by człowiek był potępiony.
Widziałem, miłość jest ślepa, a Bóg Ojciec okularów nie używa, bo oczy sercem zakrywa. Nad ludźmi się lituje, nie chce widzieć, że człowiek go grzechem krzyżuje.
A mnie jest żal, ja dam mu swój szal. Jak pomóc mu jeszcze, na samą myśl mam dreszcze.
Może by ludziom serca powymieniać.
Tego Bóg nie pozwoli, bo nasza moc ich zniewoli.
To po co kradną, kłamią, nie kochają, czyż nie wiedzą, ile robią sobie złego?
Całe niebo zasmucone, wszyscy obmyślają, czemu twarde serca ludzie mają. Zaśpiewajmy coś. Być może to na zło pomoże.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom
A u żłobka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Licha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni. Gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.
W tym samym czasie u Lucyfera również się rada diabelska zbiera.
Lucyferze, Lucyferze, pod niebem biegałem, ludzi od bram nieba zgodnie z rozkazem odganiałem, a wszystko podsłuchiwałem.
Panie, panie, gorzej być nie może. Anioły nakaz dostały, by ludzi upominały, co by się do piekła nie dostały.
A Bóg Syna swego chce dawać, co by ludzi zbawiać.
W niebie dziś wielkie świętowanie, Zbawiciel ma się narodzić.
Już mu kołyskę zrobili i pięknie przystroili.
Co mówicie, gałgany? Przecież wyraźnie dałem zadanie i wszystko szło jak z płatka, powiedziałem. Gałganie, niech ludzie zapomną, że piekło istnieje. Niech się niczego nie boją, niech zło robią, a same na widły zarobią. Niech myślą, że diabły to...
Robaki?
Ziemniaki?
Maniaki?
Nieistniaki, lenie jedne, wstawać z graja, myśleć jak zaradzić, co by ludzi w niewiedzy zostawić. Co robić, by Bóg nie dał syna, by się nie narodziła ta chudzina? Trza piekło ratować, ludzi w szeregi werbować, bo on gotów piekło zrujnować.
Zreformować nie damy! Nie dam piekła zreformować nie damy! Nie dam piekła zreformować nie damy! Nie dam piekła zreformować nie damy!
Widziałem, widziałem, Lucyferze, jak szykują mu posłanie.
Ich niedoczekanie, na co czekacie, lenie zakazane? Ruszać ogonami, obmyślać knowania, jak nie dopuścić do zrujnowania. Sprytu tu trzeba, jak ludzi zwieść, żeby Jezusowi nie oddały cześć.
A ja to, Lucyferze, sposób niezawodny mam. Kołyskę niemej nie urodzi się nam.
Kolebkę schować, siano rozrzucić, ludziom powiedzieć, że to zmyślone. Niech ogłupieją, niech w nic nie wierzą, niech myślą, że to głupie gadania o narodzeniu jakiegoś pana.
Ja bym tam posłał jeszcze jakiego wściekłego byka. Jak mówią, że narodzi się w stajni, to niech tam trochę pofika.
Każdą chwilę, każdy dzień Jemu powierzam. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Bóg mój kocha mnie.
Gdzie jest kołyska posłana? Ktoś zabrał kołyskę naszego pana. A dobrze pilnujcie kolebki dzieciny, bo niedługo jej narodziny.
A cóż tam znowu pacanie?
A widzisz, panie, podsłyszałam też ich gadanie, że ludziom będą pomagać, co życie wieczne mieli i w piekle nie zginęli.
E ludzie wcale nie mądre takie, żeby znów zaraz gadanie anioła przyjęli się ocknęli. Dawaj mi tego od ludzi, niech dzieci kolęd nie śpiewają, niech głupio gadają, niech brzuchy pełne łakoci mają, niech o Zbawicielu nie pamiętają.
Ja bym się tak aniołów nie przejmował gadaniem. O, słyszałeś, panie, jak kiepsko piosenkę śpiewali? Aniołom wcale nie wtórowali.
Jeszcze trochę poczarujemy i wszystkich ogłupimy.
Niech z głów zbawienie sobie wybijają, niech o nic nie dbają, niech umierają.
Niech nowe diabelskie kiełki uprawiają, niech życia nie mają.
Lucyferze, spoko, Heroda na ziemi namówiłem i jego dzieciaki lękami ukatrupiłem.
Anioł wchodzi w przestrzeń kuli ziemskiej z Jezusem. Unosi go powoli do góry, potem opuszcza na dół, aż do miejsca nad kołyską.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Z wielkiej radości.
Ale co to? Co to słychać za śpiewanie? Wy niedojdy! Czy tak ma się skończyć piekła panowanie? Spóźniliście się, dranie.
Bóg się narodził? Czy to już koniec, panie?
Nie poddam się tak łatwo, obmyślę nowe plany. To dopiero początek, jakem Lucyfer pieklony.
No i cóż, diable kręcony, bardzoś pewnie zawiedziony.
1-0 dla ciebie.
Weźcie nas, diabłów, nie wnerwiajcie, mówię szczerze.
Się do piekła. Wracamy. Wszystko przepadło, totalna klapa.
Zapraszam na rewanż w niebie!
Święto Bożego Narodzenia. Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdę na niebie? Dlaczego śpiewamy kolędy? Dlatego, żeby nauczyć się miłości do Pana Jezusa. Dlatego, żeby podawać sobie ręce. Dlatego, żeby uśmiechać się do siebie. Dlatego, żeby sobie przebaczać.
Taki to koniec naszej powieści. Większość to fikcja, ale są treści. Co prawda sam Bóg przyszedł na ziemię, by uratować Adama plemię. I przyszedł na świat w dziecka postaci, aby nas zbawić, dla nas swych braci. Diabeł mu bardzo chciał w tym przeszkodzić, ale nic z tego, nie mógł nic zrobić, więc pamiętajmy, wierzyć nam trzeba i kochać Boga, wtedy do nieba na pewno wszyscy się dostaniemy, a za uwagę już dziękujemy.
Bóg się rodzi, moc truchleje, a niebiosów obnażony. Ogień trzepie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Tak się kończą jasełka, a teraz życzenia. Zdrowia dobrego, dostatku, życia długiego w dodatku, sławy, potęgi, swobody i w niebie wiecznej nagrody.
Ty na początku byłeś słowem, tam gdzie sam najwyższy Pan swą chwałę ukrył w tym, co stworzył, lecz objawił Ciebie nam. Jakie piękne jest imię Twe, jakie piękne jest imię Twe, Twe imię, Jezu, Królu nasz.